Nadchodzi otwarcie serca.
So now here comes this opening of the heart.
Osoba zaczyna czuć się całością.
The person's starting to feel more whole. They're feeling it not from a theoretical standpoint.
Czuje to nie z teoretycznego punktu widzenia, tylko biologicznie i fizjologicznie.
They're feeling it biologically and physiologically.
Kiedy energia dotrze do centrum i zaczyna wzmacniać energię w mózgu, zaczynasz działać z innego poziomu świadomości.
And once energy makes it to this center and it begins to amplify energy into the brain, now you start operating from a different level of consciousness.
Myślisz inaczej.
You start thinking differently.
Ta energia, emocja wprowadza zupełnie nowy zestaw myśli.
This energy, this emotion is driving a whole new set of thoughts. You're not angry, you're not impatient, you're not resentful, you're not frustrated.
Nie jesteś zły, niecierpliwy, urażony, sfrustrowany. Kochasz wszystkich, kochasz życie.
In fact, you're loving everybody, you're loving life.
Pojawia się zupełnie inny zestaw myśli w mózgu, który zaczyna się włączać.
There's a whole different set of thoughts in the brain that begins to switch on.
Gdy energia dotrze do serca, zaczyna być ono spójne, co zmierzyliśmy.
By the same means, once energy makes it to your heart and it starts getting coherent, and we've measured this, it begins to produce a measurable magnetic field that can be up to 3 meters wide.
Zaczyna wytwarzać mierzalne pole magnetyczne, które ma do 3 metrów szerokości. Masz więcej energii niż materii, więcej fali niż cząstki.
Now you're more energy than matter, more wave than particle.
To właśnie to centrum łączy cię z ujednoliconym polem.
And it's this center then that connects you to the unified field.
Częstotliwość sprawia, że serce emituje i przewodzi informacje.
That frequency that the heart is emitting carries information.
Możesz pomyśleć o uzdrowieniu, ponieważ ta myśl może zostać przemieniona w energię.
You can lay the thought of your healing onto it because that thought can be carried on that energy.
Nie zmieni się w energię cierpienia.
Can't be carried on the energy of suffering. Suffering carries a different thought.
Cierpienie niesie inną myśl. Nie możesz się bać.
Can't be on fear.
Twoja myśl o uzdrowieniu nie może być przenoszona na tej częstotliwości.
Your thought of healing cannot be carried on that frequency. Thought of your new life can't be carried on unless this center is open.
Myśl o twoim nowym życiu nie może być kontynuowana, jeśli centrum nie jest otwarte.
Now you're creating more from energy and less from matter.
Teraz tworzysz więcej z energii i mniej z materii.
Imagine you're feeling so whole that you're no longer looking for it because you feel like you already have it.
Wyobraź sobie, że czujesz się całością na tyle, że niczego już nie szukasz, bo czujesz, że już to masz.
Why would you judge somebody who would lose the feeling?
Dlaczego miałbyś osądzać kogoś, kto straciłby uczucie? To jednocześnie oznacza, że nadajesz nową sygnaturę elektromagnetyczną.
And at the same means now you're broadcasting a whole new electromagnetic signature.
Kiedykolwiek emitujemy, cokolwiek wysyłamy w pole, to nasz eksperyment z przeznaczeniem.
And whenever we emit, whatever we broadcast into the field is our experiment with destiny.
Ma więc sens, że jak tylko tracisz tę energię lub uczucie i zaczynasz się niecierpliwić na autostradzie lub osądzasz kogoś w pracy, odłączasz się od energii przyszłości i wracasz do energii z przeszłości.
So then it makes sense then that the moment you lose that energy, you lose that feeling, and you start getting impatient on the freeway or judgmental at work, you just disconnected from the energy of your future and you're back to the energy of your past. Don't expect anything to change.
Nie oczekuj, że coś się zmieni.
And if you tell me it was that person or that experience that did it to me, I'm going to say to you, oh, you're back to the unconscious program, believing that you're a victim, that you're allowing someone out there to control how you feel and how you think.
A jeśli powiesz mi, że to ta osoba czy to doświadczenie, które ci to zrobiło, to ja powiem, że nastąpił u ciebie powrót do nieświadomego programu ofiary. Pozwalasz komuś kontrolować, jak się czujesz i myślisz. Czy to nie bycie ofiarą?
Isn't that victim? So then when you start changing your thoughts and feelings now, and you're broadcasting a whole new signature, <laughs> now it makes perfect sense then that you're a vibrational match between you and your future.
Kiedy zaczniesz się zmieniać, zmieniasz myśli i uczucia. Nadajesz zupełnie nową sygnaturę. Ma więc sens, że jesteś dopasowaniem wibracyjnym między tobą a przyszłością, jeśli tworzysz od środka i czujesz, że już to masz.
Then if you're creating from the center and you're feeling like you already have it, you no longer have to go and get it and drag your body through space to get it, to work or to wherever.
Nie musisz już zdobywać, przyciągać ciała w przestrzeni, aby to zdobyć, pracować. Zaczynasz wypaczać przestrzeń i czas.
You actually start warping space and time, and you start drawing the event towards you.
Przyciągasz wydarzenie do siebie. Efektem ubocznym jest synchronizacja, szczęśliwe okoliczności, możliwości, zbiegi okoliczności, magia, przepływ, który się pojawia.
Now you're the magnet, and the side effect of that is the synchronicities, serendipities, the opportunities, the coincidences, the magic, the flow that starts to happen.
Gdy ktoś dotrze do tej przepaści, gdzie jest nikim, niczym, nigdzie, bez czasu, a osoba jest poza sobą, to nie koniec, to początek.
So then when a person reaches that precipice where they're nobody, no one, nothing, nowhere, no time, and they're beyond themselves, that's not the end, that's the beginning.
Po raz pierwszy otrzymasz bezpłatnie cały kurs Formuła doktora Joe Dispenza. Zapisz się na szczyt online już teraz. Younity Poland.